Sobota, pierwszego kwietnia, kolejny dzień spotkania ze Słowem Bożym. Dzisiaj z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału siódmego. Wśród słuchających Jezusa odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy: czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: czemu go nie pojmaliście? Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Dzisiejsze rozważanie Słowa Bożego przygotował ten, który stoi z tamtej strony kamery, Maciej. Dlatego teraz zamieniamy się rolami, jego tu zapraszam. Ja idę kamerować, operować kamerą. Zapraszam.
W dzisiejszej Ewangelii czytamy o wątpliwościach. Wiele osób przy Chrystusie miało wątpliwości. Wątpliwości, czy On jest Synem Bożym, czy to, co mówi, to jest praktycznie prawdą. My też często mamy wątpliwości, też często się zastanawiamy, jak to jest. A jest tam także Nikodem, który mówi, że dlaczego go osądzają, skoro jeszcze go nie poznali, skoro jeszcze go nie zrozumieli. Też tam padają takie słowa, że nie rozumieją jego mowy, dlatego że mowa Jezusa jest mową miłości, a arcykapłani i faryzeusze tego nie rozumieli, tej mowy nie rozumieli. Oni takiej mowy nie przyjmowali, nie rozumieli tej mowy miłości. Dlatego my też nie bójmy się, często mamy wątpliwości, ale pamiętajmy, że to Słowo Boże jest skierowane do nas, to jest pełne miłości. Po prostu chciałem je zrozumieć, nic więcej.